Buongiorno. W środę o 8:02. Jadę do wody pochodzić, może po plaży. Gdzieś potuptać. Może punca dołączy. Wiatr wieje, bo jesteśmy nad morzem. Idę na obcinkę. Gdzie wejść? Czy w ogóle da się wejść? Czy to będzie fajne? Tak trochę słabo to wygląda. Chyba wejdę. Fale są, ale spróbuję. Wow. Sygnału raczej nie będzie. Tam żelazo jakieś, ale i tak jest zajebiście. Klątwa tulipanu. Tego nie. Wow. Trzeba się ewakuować. No. Ale 23. osoba już jest na brzegu, która robi mi zdjęcie i się pyta, czy szukam bursztynu. God damn it. Tak, szukam metalowych bursztynów. O! Świeża woda siły doda. Zbliża się. Zbliża się. I za chwilę będą pytania. O! Zmiana na spokojniejszą wodę. Może punca doleci jeszcze do mnie. I potem tak.
Punca dojechał. Sygnał na zawleczkę albo złotóweczkę. Jeszcze kopnąć, jeszcze kopnąć. O. Dzień dziecka w wodzie. Zawleczka. Ale wykopana. Jupi. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Tomciu dołączył.
No to co, szabrujemy.
Ale masz osłonę piękną.
Słucham?
Ale masz piękną osłonę.
Ale patrz, osłonka, folidełko.
Ale ładne. Wow.
To jest dobre wzmocnienie, bo nie jest za grube jak ostatnio, tylko cieńsze. Lepiej pracuje.
Ale to fajnie się wygląda, panie.
Podkarpackie wykopki mnie wyposażyło w sprzęt.
Mega mistrz. Sygnał 13 punca.
No, stara zrywka może tu być.
O kurde, nawet nie. Taki dziabąk. Co to jest?
Co masz, kajdanki?
<laughs> No, coś takiego.
A, ładna szekla do tego.
Szekla.
Czyli latacze tu są.
No. Zajechana nowa moneta. Tak. Było sobie 20 groszy. Pieniądze. 5 groszy. Jeszcze moneta w jednym dołku. 50. Kosmiczny sygnał. Coś od czegoś. No. Skarby jakieś. Wyjęte. Co to będzie? Jeszcze nie wyjęte. Jest. Coś od dziabągów. Sprzęt ninja. Będzie dziabąk. Będzie dziabąk, 100% jest. Dziabągu, do mnie.
Nazbierałem czegoś tutaj, co ci się może przydać, tylko musisz zobaczyć, co ci się przyda. Bo coś się na tym się nie znam, takie coś.
To jest nóż od kajta, od trapezu do przecięcia linek.
Pogadaliśmy z Puncą, z właścicielem i teraz sygnał 16. I taki ptak. 2 euro. Ha. Punca! 2 euro! 8 ziko. Albo więcej. Ostatni sygnał na grosika. Trzeba lecieć do domu. Dzień dziecka dzisiaj jest. Także z dzieciakami polatać po wsi. Ale zobacz, zobacz, zobacz. O panie! Człowieku! Co tu jest? Widziałeś to?
Jeszcze raz.
Nie! Lecimy.
8 godzin pracy do zrobienia.
No lecimy, a tu jeszcze szkieła na oko. Tomek jeszcze zostaje.
O, kapsel.
Co za badziewie. Panie.
To piją, co mają robić tu, nie?
No, ale żeby do wody. Także Punca ma zegarek.
Idę na czas, idę do lataczy.
Do lataczy. Do podsumowania. Gadżety od Podkarpackiej Wykopki.
No, one są mega. Nie, w ogóle fajne, on nie jest za szeroki, on się tak nie łamie jak te, co ja kupowałem oryginalne, nie?
Mega. Super. Super. No i git.
No.
Będzie zakładanie. I
No widać pod wodą pięknie to, nie?
zajebiście. Robimy podsumowanie.
No ale ja późno zacząłem, to się też nie liczy.
Tak jest. To się nie liczy. Ja mam euro 2. Aha, takie buty.
Poczekaj, to jest od zegarka jeszcze, to razem z tym było.
2. Jak to euro to mam 9 zł w tym, nie? To mam prawie dychę. A ty zegarek pokaż, bo był ładny.
To będzie droższy niż ten, co miał ten paprykarz.
A, no pewnie.
No. <laughs>
Ach.
Idę po dalsze fanty. Jeszcze zdjęcie do siebie przyjdzie dziś.
Tak jest, czekam na zdjęcie.
<laughs>
Miłego dnia dziecka wszystkim.